Cześć! Dzisiaj w sto sekund chcę Wam opowiedzieć o tym, dlaczego snatch jest uznawany za króla wszystkich ćwiczeń e, z ketlami, oczywiście jeżeli ćwiczycie według metody hardstyle. Słuchajcie, odpowiedź moja jest, jest następująca. Przede wszystkim snatch pokazuje, jak precyzyjnie jesteście w stanie transferować moc poprzez Waszą umiejętną pracę bioder z poziomu tak naprawdę kolan do najwyższego punktu na wyprostowanym ramieniu w górze. Czyli w jaki sposób trans-, transferujecie tę moc w górę poprzez pracę Waszych bioder. Kolejnym elementem jest to, że aby móc wykonywać dużą ilość snatchy na odpowiedniej jakości i odpowiedniej dynamice, potrzeba też odpowiedniej siły woli i dosyć sporej wytrzymałości na wszelaki ból. Ci, którzy chociażby raz w życiu próbowali zrobić podstawowy snatch test, czyli sto snatchy w pięć minut, doskonale znają to uczucie, kiedy powyżej sześćdziesiątego, siedemdziesiątego snatcha nagle ilość kwasu mlekowego, która płynie w waszych żyłach, po prostu odejmuje wam kolejne porcje świadomości i aby nie odłożyć tego ketla, nie rzucić go na ziemię i powiedzieć, że macie już dosyć, potrzeba po prostu odpowiedniej siły woli i świadomości tego, aby dalej to kontynuować. E, po trzecie, snatch pokaże to, jaka jest wytrzymałość waszego chwytu. Możecie mieć bardzo silne biodra, bardzo silne plecy, ale jeśli wasze przedramiona, chwyt i dłoń nie będą w stanie przenieść tej mocy w górę odpowiednią ilość razy, e, czyli będzie brakować tej wytrzymałości, to po prostu nie będziecie w stanie dalej kontynuować snatchy. E, kolejnym elementem, o którym warto by tutaj wspomnieć, jest to, że snatch według metody hardstyle rządzi się pewnymi dość mocno, e, rygorystycznymi, restrykcyjnymi, e, prawami. To znaczy nie macie możliwości, tak jak chociażby w girowej sporcie, jeżeli chodzi o snatch girowej sportowy, sportowy, to tam możemy odrywać pięty i falować kolanami w przód, przez co możemy wpływać na to, że ten snatch jest ruchem bardziej ekonomicznym. Natomiast w metodzie hardstyle tak naprawdę podczas każdego snatcha dalej naszym celem jest generowanie jak największej ilości energii. Czyli tutaj o oszczędnościach tej waszej energii podczas wykonywania snatcha raczej nie ma mowy, więc pozostaje wam mieć niesamowicie mocne, eksplozywne biodra, żelazne plecy i żelazny uchwyt oraz dużo, dużo siły woli. Tyle na dziś. Cześć.